Oliwia obudziła się z krzykiem w głosie. Nie, tylko nie to! Oliwia wydaje się naprawdę poruszona i zdenerwowana. Co się stało? Zapytała mama. Jak co się stało? Czy ty to widzisz, mamo? To, czyli co? Dopytuje mama. Pada deszcz za oknem. No tak, czasami pada, odparła mama. Ale ja mam dziś zaplanowany mecz w piłkę nożną z Bodziem. Ach tak, teraz rozumiem. Widzę, że czujesz rozczarowanie, skomentowała mama. A co to rozczarowanie? Dopytuje zainteresowana Oliwia. To wtedy, kiedy czuję, że czar pryska, wyjaśnia mama. Chyba deszcz z nieba, odparła Oliwia. Fakt, słuszna uwaga. Czujemy rozczarowanie, kiedy nasze oczekiwania są niespełnione. Możemy wtedy czuć się oszukani, zawiedzeni, smutni, tłumaczy mama. Ja czuję wściekłość! Co za pech, dlaczego ten głupi deszcz właśnie dziś zaczął padać? Chcę dziś grać w piłkę nożną, rozczarowana lub też nie, dodała Oliwia z żalem w głosie. Rozumiem, masz prawo tak się czuć. A czy wiesz, że są rzeczy zależne i niezależne od nas? Zapytała mama. A co to znaczy? Odparła Oliwia. Że na coś mamy wpływ, a na coś go nie mamy. Nie mamy wpływu, na przykład wpływu na pogodę, czyli nie możemy zaplanować słonka na niebie, czy też śniegu w zimę. Ale mamy wpływ, jak na to zareagujemy. Mamy wpływ, w co się dziś ubierzemy, albo co zjemy na śniadanie, odpowiedziała mama. W takim razie na śniadanie zjem dziś lody z bitą śmietaną. O! Odpowiedziała Oliwia z nadzieją w oczach. Ups, może jednak śniadanie nie jest do końca zależne od ciebie w twoim wieku, ale za to, ile go zjesz, już tak, wyjaśnia mama. Wiedziałam, że poczuję kolejne rozczarowanie, dodaje Oliwia. Ale te lody z bitą śmietaną brzmią znakomicie. Co powiesz na taki deser po obiedzie? Zaproponowała mama. Świetnie, idę na to, odparła Oliwia. Mamo, a czy mogę zaprosić na te lody Bodzia? Zapytała nieśmiało Oliwia. Jasne, świetny pomysł. Zgoda. Zadanie dla ciebie. Zastanów się, kiedy ostatnio czułaś rozczarowanie. Czy zdarzenie, które obudziło w tobie emocję rozczarowania, było zależne od ciebie, czy też nie? Jeśli nie było zależne od ciebie, zaakceptuj, co czujesz. Zauważ emocję. Gdzie ją czujesz? Ona chce ci coś powiedzieć, coś ci przekazać. Może to, co wywołało ją, było dla ciebie bardzo ważne i pękło jak bańka mydlana. Masz prawo, by się tak czuć.
Jeśli jednak było to zależne od ciebie, zaakceptuj to, co czujesz, zauważ emocję i podziękuj za kolejne doświadczenie. Dziękuję na dzisiaj.